Nie ma co ukrywać, że kryminały należą do jednych z najchętniej czytanych gatunków w Polsce i to najczęściej w ich przypadku możemy mówić o bestsellerach. Dlatego dziś porozmawiamy sobie o pięciu cechach, które powinny charakteryzować dobry kryminał. Temat dzisiejszego filmu jest dość skomplikowany, ponieważ nasze podejście do kryminałów różni się diametralnie. Mianowicie ja zdecydowanie preferuję literackie kryminały,
A ja raczej te filmowe albo serialowe.
a ja zaś przez filmowe i serialowe przejść nie mogę, po prostu drażni mnie to i odrzuca.
No może dlatego, że jest tego strasznie dużo w telewizji. A ja natomiast, wiecie, no książki próbowałam, naprawdę próbowałam czytać kryminały i to nie to, że powiedzmy wzięłam sobie w jednym roku kilka kryminałów, żeby sprawdzić, czy przeczytam. Nie, to było na przestrzeni całego mojego życia, powiedzmy dorosłego, <laughs> że próbowałam dziesięć lat temu, chyba piętnaście lat temu też coś próbowałam. A nie, to wtedy nie byłam dorosła. No ale próbowałam, w każdym razie kryminały mamy, Joe Alexa chyba próbowałam i nie szło, no nie szło. Po prostu.
Może to jest bardzo duże uproszczenie, ponieważ zdecydowanie bohater naszego dzisiejszego filmu, czyli Rytuały wody, Evy Garcia Saenz de Urturi w tłumaczeniu Katarzyny Okrasko, to zdecydowanie nie jest książka, którą można zamknąć w ciasnej granicy kryminału, ponieważ to jest też thriller, to jest też obyczajówka, ponieważ ta książka bardzo mocno skupia się na rodzicielstwie, zwłaszcza tym złym rodzicielstwie, złym ojcostwie, złym macierzyństwie, na toksycznych relacjach rodzinnych. Także to, to jest książka, która daleko wychodzi poza swoje ramy. Ale uznajmy, główny wątek wiąże się z kryminałem, ze śledztwem, z poszukiwaniem tego, kto zabił, więc skupmy się na wątkach kryminalnych. I chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać o takich pięciu cechach, które są raczej wspólne dla dobrego kryminału zarówno telewizyjnego, jak i książkowego. Pierwsza rzecz, jaka tobie się nasuwa na myśl? No, no. Czym musi się cechować dobry kryminał?
Chciałam powiedzieć przystojnym detektywem. <laughs> Nie, nie, żartuję oczywiście.
Czyli, czyli wchodzimy w sześć cech dobrego kryminału.
<clears throat>
Przystojny detektyw. Czyli Cormoran Strike odpada.
Nie, no żart. No raczej tak. Nie, no żartuję. No ale główny bohater to jest to, co powinno wyróżniać dobry kryminał. No bo niestety przez całą, znaczy niestety, stety jesteśmy przez całą książkę z tym jednym bohaterem przeważnie. I on musi dać się lubić, nie możemy go nie lubić, no bo wtedy to zniechęca do czytania. Jak w każdej innej książce w sumie.
Tak, zdecydowanie bohater musi mieć, ja to lubię zawsze podkreślać, mamy tutaj książkę hiszpańskiej autorki, więc musi mieć cojones, duże, twarde cojones, którymi, którymi będzie nas tutaj zachwycał. Nadal mówimy o kryminale, nie, nie przeszliśmy do erotyków. Ale nie, to musi być postać z krwi i kości. Musi być taka postać charyzmatyczna, niepowielająca się, bo ja szczerze powiem, nie wiem, czy ty się ze mną zgadzasz, ale żygam na myśl o detektywach, którzy czasami się pojawiają, mianowicie człowiek typu wchodzi do pomieszczenia, leży trup i wyczuwam subtelną nutę bąka, mm, tak, czterdziest, czterdziestoletnia kobieta.
Zmieszaną z tytoniem.
Paląca papierosy. Marlboro. No tak, jadła cztery godziny wcześniej kuchnia włoska. Subtelna nuta spaghetti bolognese ze zbyt dużą dawką bazylii. No nie, błagam. Nienawidzę bohatera, który od razu wie wszystko, który jest ponadludzko inteligentny i ma, nie wiem, dwadzieścia nowych zmysłów.
No nie, no to jest trochę takie, no...
Debilne?
Nienaturalne, takie sztuczne i odpycha na pierwszy rzut oka od razu. Czy to w serialu, czy to w książce.
Ja bardzo lubię ludzkiego detektywa. Człowieka, który, który ma swoje problemy, który ma swoje ograniczenia, a mimo to jest inteligentny, sprytny i udaje mu się sprawę rozwikłać.
No tak.
Tak jak na przykład właśnie w Rytuałach Wody. Rytuały wody, ciężko powiedzieć, rytuały, rytuały wychodzą, rytuały wody to kontynuacja Ciszy Białego Miasta. Kontynuacja, którą warto... Yy, kontynuacja, tom pierwszy, który warto znać, zanim przejdzie się do drugiego, aczkolwiek tutaj mamy odrębną sprawę, więc można czytać. Praktycznie kryminały cechują się tym, że mimo, że są jako, w jakimś stopniu powiązane ze sobą, to zawsze prezentują nową sprawę, nowe, nowe wydarzenia, więc można czytać też niezależnie od tomu pierwszego. Ale wiele wątków warto, warto jednak dla wielu wątków poznać tom pierwszy. No dobrze, Kraken, główny bohater tej książki, czyli człowiek, który boryka się z pewnym problemem wynikającym z tomu poprzedniego, problemem bardzo mocno charakteryzującym go, ponieważ facet nie może mówić. Cierpi na afazję, nie, nie potrafi z siebie wydobywać słów, porozumiewa się za pomocą pisania na, na telefonie. Wobec czego to już jest taka, taki bohater inny. Użyję twojego ulubionego określenia, inny od innych. Zarazem jest to człowiek, który walczy ze swoimi własnymi demonami, który boryka się ze swoimi słabościami, który ma swoje ambicje, no, które czasami sprawiają, że jest przerost formy nad treścią, ale to zdecydowanie to jest taka postać, za którą się idzie. I to jest taka cecha, którą już ten, już rytuały wody posiadają. Druga cecha dobrego kryminału, no ja bym powiedział zawiła fabuła, ale nie przekombinowana. Zarazem taka fabuła, która jest na tyle zawiła, że się nie domyślimy zakończenia, ale nie na tyle przekombinowana, żebyśmy na koniec się chwycili za głowę. Ja, idź pan, idź pan, nie?
No tak, no bo co to za historia, co to za zagadka, którą jesteśmy w stanie rozwikłać w trzecim rozdziale już. No tak słabo, nie? No chyba że mówimy o jakimś kryminale, który od razu nam nasuwa sprawcę, a cała książka jest o tym, jak do tego doszło i, jak, i tak dalej, nie? No to, ale to już jest zupełnie inna bajka.
Ale też szczerze powiem, ja raz czytałem kryminał, który, który, w którym od razu się domyśliłem, kto zabił i mimo wszystko nie byłem nim rozczarowany.
No to jest jeszcze kwestia tego, jak to jest napisane, tak?
To było o detektywie Myszki, Myszce Miki. Pamiętam, bardzo lubiłem te kryminały, mimo że szybko można było się domyślić, kto zabił. Znaczy, kto zabił, kto dokonał zbrodni, kradzież, bo tam morderstwa raczej nie było. No tak, ale...
A co, była, był taki przyciemniony i straszna melodyjka była, jak go pokazywali?
Nie, ja mówię o książeczce.
Ach, o książ- Aha, myślałam, że o bajce.
O, o, o książeczce, proszę cię.
Aha, no sorry, sorry. <laughs>
Nie, ale, ale tak, to musi być fabuła inteligentnie skonstruowana, bo no, w kryminale ważne jest to, żeby to było inteligentnie skonstruowane, prawda?
No tak, no nie może być to bezmyślne, no bo będzie to wtedy Bezmyślna.
<laughs> A nie przekombinowane, bo wtedy będzie przekombinowane.
No nie musi być przekombinowane, może być niedopracowane na przykład.
To czy tak, tutaj znowuż odnosząc się do omawianego tytułu, fabuła to jest po prostu miodzio. Łączenie wydarzeń teraźniejszych, morderstw, rytualnych morderstw. Rytuały wody rozpoczynają się w momencie, kiedy na wzgórzu w ściśle zaimprowizowanych warunków odnajdo- zostanie odnalezione ciało ciężarnej kobiety, zanurzonej w celtyckim kotle. Okazuje się, że to jest znajoma głównego bohatera tej powieści, Krakena, profilera kryminalnego, który no już ucierpiał w wyniku poprzednich swoich śledztw, a teraz przyjdzie mu zmierzyć się ze śledztwem bardzo, bardzo wyjątkowym, ponieważ dotyczącym osobiście jego i osób, które znał. Oczywiście będziemy mieli tropienie seryjnego zabójcy, którego motywacja jest bardzo zaskakująca. No i cała książka jest właśnie w takim bardzo mrocznym klimacie utrzymana, mrocznym klimacie wyścigu z czasem oraz poszukiwania tożsamości zabójcy. Mamy do czynienia z narracją współczesną, czyli przedstawianie obecnych wydarzeń, jak i cofamy się w czasie do tych wydarzeń, które miały miejsce kiedyś, które do tych wydarzeń w taki czy inny sposób doprowadziły. No, koniec końców jest nie do przewidzenia zakończenie tej książki, co jeszcze dla autorki jest plusem, to to, że jeszcze na końcu tak potrafiła zagmać, zagmatwać i tak odwrócić do góry nogami wszystko, że już poczułem się głupi, a potem kiedy doszło do tego wyjaśnienia, to nagle o matko. Tak, i to, i to jest to, co ja lubię, że inteligentnie poprowadzona fabuła.
No. Dla mnie jeszcze ważne, <clears throat> jeśli oglądam filmy, seriale kryminalne, zwał jak zwał, e, jest klimat. One muszą mieć ten swój klimat, nie może być to takie, wiecie, rzucone jak na taśmę, proszę, oglądaj sobie.
Mhm.
To musi jakiś tak, nie wiem, nawet nie wiem, czy bohaterowie, może bohaterowie powinni tworzyć klimat, może... W sumie nie wiem, ale no musi być klimat, no wiecie o co chodzi. Jak czytacie książkę i czujecie, że jest pewien klimat, albo jakaś tam, jakiś klimat, jakaś taka groza, tudzież taka bardziej, no właśnie, jakieś takie ociężałość, takie wiecie, cię coś przytłacza, tak jak ja to mówię, jakby ci coś siadło na ramiona i cię ciągnęło do, do ziemi.
Tak, cierpkość, gorycz gdzieś ocięż... Mhm.
<laughs> No musi mieć ten klimat swój.
Tak, i to może być komedia, może być właśnie dramatyczny jakiś taki klimat, poczucie wyobcowania, klaustrofobii, no różne, różne w, w, można odczucia wyciągnąć z dobrej książki. Ja tutaj miałem takie poczucie cały czas gdzieś tajemnicy, jątrzącej się rany, która się nie może zabliźnić. Wiesz co, ale autentycznie takie, takie poczucie, że coś tu jest, co, co, co mnie samego gryzło. Jest takie poczucie wyścigu z czasem, bo kto zginie następny, czy, czy kto zabija, dlaczego i w ogóle. Bo to, kto zabija, to już w ogóle jest mega, mega dla mnie, dla mnie sytuacja w tym. Ale rzecz, która mnie wkurza w kryminałach, to jest czwarta cecha dobrego kryminału albo cecha niedobrego kryminału, jeżeli kryminał jest przegadany.
Boże, ja rozumiem.
Moda na sukces. To oni tam tylko gadają, stoją albo siedzą, ale non stop gadają, tam się nic nie dzieje.
Ale to nie jest kryminał.
Tylko zmieniają lokację, stoją, siedzą, gadają.
To znaczy, wydaje mi się, że Rowling stworzyła taki kryminał jako Robert Galbraith, który jest trochę przegadany. Bo kiedy tam detektyw siada i zaczyna od jednej rozmowy do drugiej i siada, i gada, i gada, i gada i na koniec o, dzieje się, wow, wow. A tak to siedzą i gadają. I podobało mi się w sumie, ale, ale z...
Ale podobało ci się w sumie.
wiecie, to jest tak, czytasz jakiś kryminał, bardzo ci się podoba. I kiedy przychodzi ci taki kryminał jak Rytuały Wody, od razu powiem, to jest mój numer jeden. W tym momencie niekwestionowany numer jeden, jeżeli chodzi o kryminały, bo ta książka mnie y, oczarowała każdym swoim aspektem. Tak, posiada wszystkie pięć cech dobrego kryminału, o których mówimy i tę jedną, o której jeszcze nie powiedzieliśmy. Bo jest taka bardzo wyrazista, zarazem bardzo ludzka, y, odwołująca się do różnych lęków, do, do kontrowersji bardzo mocnych i też wpływająca na, na myślenie. To, to, to ma znaczenie. Ale właśnie co się tyczy tego przegadania, ja rozumiem, że to trzeba po nitce do kłębka dochodzić, dochodzić, że to nie można od razu walnąć wszystkiego na tacę, ale z rozwagą, żeby to nie było gderania po prostu, za, zasypanie nas słowotokiem.
No nie, no ja też nie lubię przegadanych książek. Już nawet nie mówiąc o samych kryminałach, ale w ogóle przegadanych książek.
Akcja musi się posuwać do przodu w sensie. Żeby, żeby jakoś to było dynamiczne chociaż trochę, bo ja, ja nie mówię, że ciągle mają być fajerwerki, ciągle morderca z nożem goni za głównym bohaterem, czy wymachuje siekierą, czy inszym patykiem, ale musi być gdzieś to wyważone między tym, gdzie mamy te sceny stateczne, a tym, co, co jest dynamiczne. A nawet sceny stateczne, nawet rozmowa może być na tyle inteligentnie i fajnie poprowadzona, tak jak na przykład w Rytuałach Wody, że widzisz żywych bohaterów, fajnych bohaterów stworzonych drugoplanowych, bo tutaj mamy...
Łatwo się ich wizualizuje?
Mamy tutaj bardzo dobrą postać emerytowanej hakerki w tej książce. Świetnie wykreowaną postać jak na moje. Emerytka, która po prostu potrafi zrobić wszystko, potrafi zaczarować, oczarować każde urządzenie, dostać wszelkie informacje, jakie tylko chce. Świetnie wykreowana postać, świetnie wykreowany związek głównego bohatera z bohaterką. No to już się nie tyczy przegadania, no ale tak, przegadanie to jest, to jest zło, dla mnie przynajmniej, no. Bo ja wtedy zasypiam.
No tak, dla mnie też.
Ostatnia cecha dobrego kryminału, piąta.
<sighs> Inteligentny złoczyńca.
O!
Czyli to nie ma... Smutno jest, jak się okazuje, że to był jakiś półgłówek, który zrobił coś przez przypadek i się po prostu chowa przed policją. No tak, no to jest... No, to rozczarowanie mega. Fajnie jak temu mordercy, czy tudzież, no nie wiem, no zależy kogo tam mamy.
No zazwyczaj, no umówmy się, zabójcy, tak?
No, <clears throat> no, no zazwyczaj. Powiedzmy jakiś cel przyświęca, albo jakieś tam, nie wiem, wierzy w coś, że musi coś zrobić, powiedzmy tam dla dobra świata, albo takie, wiecie, duperelki, nie? To jest fajne, bo no to jest wtedy mądry bohater, który no chce dla świata jak najlepiej zazwyczaj.
Powiedzmy to sobie wprost. Idioci w postaci czarnych charakterów niech się ograniczą do książek dla dzieci i ewentualnie dla młodzieży, ale jednak dalej pożądamy złoczyńcy, który jest inteligentny, który jest sprytny, który nie jest po prostu półgłówkiem, idiotą, ignorantem, tylko kogoś, kto naprawdę ma plan, który miał pomysł na ten mord i też który miał dobrą motywację.
No motywacja to jest...
Żeby ta motywacja nie była z tyłka wyjęta, bo to też wtedy...
No mówię, no właśnie, tutaj on chce zbawić świat, więc musi zamordować dziewicę, tutaj, nie wiem, ciężarną, tutaj powiedzmy e, żonatego faceta, nie wiem, tak z dupy, przepraszam, brzydko mówiąc, wymyślam, ale takie zawsze, często jest tak, że jakieś, według jakichś schematów zabija, bo żeby mu się dokonało coś. Ja wtedy, ja bardzo lubię takie, jeśli to na przykład ma związek z historią, albo jakąś taką, no, z rzeczami historycznymi.
To jest, proszę ja was, to właśnie wokół tych obrządków celtyckich i wokół pomysłu. Żadna ofiara nie jest ofiarą przypadkową, każda ofiara stała się ofiarą z jakiegoś określonego celu i kiedy na końcu te wszystkie wątki się łączą, zawiązują w jedną całość, okazuje się, że mamy do czynienia z historią po prostu wyjątkową, a główny czarny charakter tej postaci, to jest, te, tej książki, to jest postać tragiczna, to jest postać, która z jednej strony wzbudza nienawiść, bo no jest w końcu mordercą, a z drugiej strony wzbudza wielkie współczucie. To jest świetnie poprowadzone, kiedy ty na końcu nie jesteś w stanie powiedzieć, że to ktoś zabija jednoznacznie zły, tak? Bo biel i czerń, mówię, zostawmy to też w książkach dla dzieci. Bo życie dorosłego człowieka nie jest białe ani czarne, zawsze jest szarość.
Nie jest czarno-białe.
Natomiast no tutaj finał jest bardzo szokujący dla mnie, jest no wyrywający z kapci. Gdybym miał w trakcie czytania tej książki kapcie na swych girach, to pewnie by mnie z nich wyrwało. Na szczęście nie miałem, miałem mięciuśki fotelik i troszkę mnie w niego wbiło, ale udało mi się powstać. No ale to pięć cech, no można byłoby wymienić więcej cech dobrego kryminału, tak?
No na pewno. Zwłaszcza osoby, które naprawdę głęboko siedzą w kryminałach.
Ale dla mnie to są takie rzeczy osobiście najważniejsze, mające wpływ na to, jaką przyjemność z tego kryminału czerpię i ile, ile radości zostanie we mnie. No, w przypadku tej książki, gdzie jest tak mocno postawiony nacisk na rodzicielstwo, no to jest też jako dla mnie zainteresowanego człowieka, będącego ojcem, bardzo, bardzo ciekawy wątek. Szokujący, wkurzający, bulwersujący, bo szlak trafiał w pewnych momentach i żałowało się, że samemu nie można wejść do tej książki i niektórym urwać tego i owego. Natomiast świetnie wykreowany. Nie, nie kryminał, powieść, thriller, obyczajówka, no wielopoziomowa historia, tak? Nie zamykająca się w jednym gatunku, wychodząca poza jego ramy i prezentująca naprawdę wszechstronność najwyższego rodzaju, wspaniale napisana. I powiedz coś, bo ja wchodzę w tryb po prostu zachwycania się.
No, mów coś, mów coś, bo ja się nakręcam, kobieto, nakręcam się jak pozytywka.
Ja chciałam coś powiedzieć, tylko dopóki się nie zwróciłeś bezpośrednio do mnie, to już to pamiętałam, a teraz już <laughs> zapomniałam, co chciałam powiedzieć.
No, bo, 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 no.
<clears throat> Ogólnie rzecz biorąc, nie wiem, może jeszcze ja kiedyś sięgnę po jakiś kryminał. Mam nadzieję, że lepiej mi pójdzie, bo naprawdę ja jestem bardzo spragniona, żeby poznać jakiś kryminał, wiecie, no na kartach książki, niekoniecznie gapiąc się, wiecie, pustym wzrokiem w ekran, tak? O.
Ja nie mam życzenia, żeby zachwycić się telewizyjnym kryminałem, wystarczy mi książkowe, ale tutaj jest jeden w sumie kryminał, gdzieś na podobnych zasadach, można powiedzieć z podobnymi bohaterami, dexter.
Ale dlaczego?
Serial Dexter. I ja tutaj odkrywałem te najlepsze rzeczy, które były w tym serialu, jeszcze fajniej budując.
Ale w tych wcześniejszych sezonach.
Tak, w tych dobrych sezonach, nie w tych, w których zatory zabijają y, ważnych ludzi. W tych wcześniejszych sezonach, tak, w tych inteligentnych. <laughs> Tak, aż się udusi. Zobaczcie, co zrobiłem biednej czytaczowej.
Proszę nie wspominaj o tym, bo już mnie szlag trafia nawet tutaj na wizji.
No właśnie widzę, już nic, już nic.
I muszę starać się uśmiechać, żeby, żeby się tutaj...
Dbaj o nasze dzieci, dbaj o dzieci, oddychaj, oddychaj.
Naprawdę.
Razem, jak w szkole rodzenia, w której nigdy nie byliśmy, oddychaj. Nie, słuchajcie, jeżeli macie ochotę na bardzo inteligentny kryminał, no, książkę, kurczę, nie kryminał, nie uproszczajmy.
Thriller kryminalny.
Świetną, thriller kryminalno-obyczajowo-parentingowy, to gorąco polecam wam Ewę Urturi, która napisała książkę fenomenalną. Pierwszy tom, drugi tom. Cisza Białego Miasta. To jest tytuł, który musicie zapamiętać, bo zdecydowanie warto. Inteligentnie, fajnie wykreowane postaci, bardzo inteligentnie wykreowany świat przedstawiony, mocno skupiający się na detalach, świetnie wykreowane w ogóle otoczka zbrodni, seryjni mordercy. Zamykam się. Zamykam się gorąco, z całego serca polecam. Dajcie nam znać.
Może będzie ekranizacja, to ja wtedy bardzo chętnie obejrzę.
Będzie.
Tak, będzie?
Tak!
No bo na przykład yy, serię kryminalną J K Rowling nie, nie dałam rady czytać jej, ale serial bardzo mi się podobał i połknęłam go raz, dwa w sumie.
No, w sumie tak. I nawet ja oglądałem, nawet mnie się podobało.
No. <clears throat> No właśnie, no.
No ale tak. Dajcie nam znać, co wy myślicie o najważniejszych cechach yy, kryminału. Co cechuje dobrą powieść kryminalną z wątkiem kryminalnym czy thriller. Subskrybujcie kanał, trzymajcie się ciepło. Cześć.